Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzę w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć Tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite.pl/tchnieniegrozy.
Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Edgar Allan Poe. Opowieść Artura Gordona Pyma z Nantucket. Rozdział 5. Po odejściu kucharza August pogrążył się na pewien czas w najgłębszej rozpaczy, obawiając się, że nie wyjdzie już żywy z tej koi. Postanowił tedy pierwszego człowieka, którego zobaczy, zawiadomić o mej obecności, gdyż sądził, że lepiej spróbować mego ocalenia z pomocą buntowników, niż dać mi zginąć z pragnienia na dnie okrętu. Upłynęło bowiem 10 dni, odkąd wszedłem do paki, a dzban wody pozostawiony mi przez Augusta nie starczał nawet na 4. Kiedy rozmyślał nad tym, przyszło mu nagle na myśl, że może zdołałby przedostać się do mnie przez główny luk, od którego dzieliła go zaledwie jedna przegroda. W innych okolicznościach zaniechałby może swego zamiaru, zważywszy wszelkie niebezpieczeństwa i trudności przedsięwzięcia. Teraz jednak tak mało żywił nadzieję utrzymania się przy życiu, że nie miał nic do stracenia i zaczął się zastanawiać nad wykonaniem planu. Przede wszystkim zajął się kajdankami. Z początku nie mógł znaleźć sposobów zdjęcia ich i sądził, że wszystko na nic, ale po bliższym zbadaniu stwierdził, że może po prostu ścisnąwszy ręce wysunąć je z okucia. Tego rodzaju kajdany są raczej nieskuteczne dla młodych osób, które mają elastyczne kości.
Następnie rozwiązał nogi i ułożywszy sznur w ten sposób, aby go w razie czyjegoś nadejścia mógł zaraz na powrót zacisnąć, zaczął oglądać przegrodę w miejscu, gdzie przytykała do koi. Przegroda była wykonana z miękkich desek sosnowych i zrobienie otworu w niej nie przedstawiało większych trudności. Podczas tego dał się słyszeć jakiś ruch na schodni i ledwie August zdołał wsunąć prawą rękę w kajdany, lewej nie wyciągał, i zacisnąć sznur dookoła kostek, gdy wszedł Dirk Peters, prowadząc za sobą tygrysa, który natychmiast wskoczył do koi i położył się obok mego przyjaciela. Psa przyprowadził na pokład August, który, znając moje przywiązanie do tygrysa, myślał, że przyjemnie mi będzie mieć go ze sobą przez cały czas podróży. Zaraz po moim zamknięciu wziął psa z mego domu, ale przynosząc mi zegarek, zapomniał o tym powiedzieć. Od chwili buntu widział go August po raz pierwszy. Był pewny, że pies zginął, sądząc, że któryś z łotrów należących do bandy porucznika wyrzucił go za burtę. Stało się jednak inaczej. Pies zlazł do jakiejś dziury pod jedną z łodzi i utkwił tam, bezskutecznie próbując się wydostać, gdyż nie miał dość miejsca na obrócenie się. Z tej niemiłej sytuacji uwolnił go dopiero Peters i kierując się uczuciem litości i szlachetnością, którą mój przyjaciel umiał ocenić, przyprowadził go z sobą, aby dotrzymał więźniowi towarzystwa. Równocześnie przyniósł trochę solonego mięsa, kartofli i dzbanek wody, po czym pożegnał się, obiecując następnego dnia przynieść więcej jedzenia. Gdy odszedł, August uwolnił obie ręce z kajdanów i rozwiązał nogi. Potem zagiął materac i zaczął scyzorykiem, zbóje uważali za zbyteczne go zrewidować, nacinać jedną z desek, możliwie najbliżej dna koi. Wybrał to miejsce dlatego, by w razie czyjegoś nadejścia móc momentalnie zamaskować całą robotę, zasłaniając ją materacem. Ale nikt go przez resztę dnia nie niepokoił. W nocy August całkowicie przeciął deskę. Należy dodać, że nikt z załogi nie sypiał więcej w kubryku na dziobie okrętu. Od wybuchu buntu spędzali cały czas w kapitańskiej kajucie, zapijając się winem kapitana Barnarda i zjadając jego zapasy, a nawigacji poświęcali tylko tyle czasu, ile tego wymagała konieczność. Wszystkie te okoliczności były dla Augusta niezmiernie pomyślne, gdyż inaczej nie mógłby się do niej dostać.
W takich to warunkach działał z wiarą w wykonanie swego planu. Jednakże zaświtał dzień, nim udało się przepiłować deskę w drugim miejscu, blisko na stopę powyżej pierwszego. W ten sposób powstał otwór, przez który z łatwością można było się prześliznąć. Następnie August dostał się bez trudu do dolnego łuku, chociaż w drodze musiał przełazić przez całe góry baryłek z tranem tak wysoko ułożonych, że zaledwie pozwalały przecisnąć się pod sufitem. Gdy dotarł do luku, zauważył, że tygrys idzie jego śladem między dwoma szeregami baryłek. Było jednak zbyt późno, aby dojść do mnie, gdyż główna trudność polegała na przedostaniu się przez ładunek dolnej ładowni. August zdecydował się tedy powrócić i czekać następnej nocy. Tymczasem jednak zaczął otwierać pokrywę włazu do ładowni, aby nie tracić na to czasu, gdy przyjdzie następnym razem. Zaledwie jednak podniósł ją trochę w górę, tygrys skoczył gwałtownie ku otworowi i z cichym skowytem zaczął drapać, jakby chciał zupełnie otworzyć właz. Jasne było, że tygrys czuje moją obecność w ładowni i August pomyślał, że pies trafiłby do mnie bez wątpienia, gdyby tylko go puścił. Wtedy wpadł na myśl wysłania listu przez tygrysa, gdyż pilne było ostrzeżenie mnie, abym nie usiłował wydostać się na pokład. August nie miał pewności, czy uda mu się jeszcze tej nocy do mnie dotrzeć. Przebieg następnych wypadków wykazał w całej pełni, jak szczęśliwa była ta myśl, bo gdybym nie otrzymał żadnej wiadomości, zdecydowałbym się na rozpaczliwy plan zaalarmowania załogi, co w konsekwencji spowodowałoby zapewne pozbawienie nas obu życia. Gdy August powiązał już myśli wysłania listu, zastanowił się nad tym, skąd zdobyć materiały piśmienne. Stara piórkowa wykałaczka do zębów zamieniła się wnet na pióro do pisania. Temperował ją na ślepo, gdyż pod pokładem było ciemno jak w grobie. Papieru dostarczyła pusta kartka oddarta od starego listu, a właściwie brulionu fałszywego listu od pana Rossa. August po pierwszej próbie stwierdził, że charakter pisma nie jest dość wiernie skopiowany. Napisał więc drugą epistołę, a pierwszą wsunął na szczęście do kieszeni surduta i znalazł w samą porę. Brakowało teraz tylko atramentu, ale temu zaradził zaraz, zaciąwszy się scyzorykiem w koniec palca. Krew, jak zwykle z ran w tym miejscu zadanych, trysnęła w dostatecznej ilości i August napisał do mnie najczytelniej jak tylko mógł, w takich okolicznościach i w takiej ciemności. Pismo objaśniało mnie w krótkich słowach o buncie i spuszczeniu kapitana Barnarda na morze, kazało oczekiwać w najbliższym czasie pomocy i prowiantu i kończyło się wreszcie następującym ostrzeżeniem. Piszę to krwią. Pozostań w ukryciu, jeśli ci życie miłe.
Uwiązawszy kartkę sznurkiem na szyi psa, puścił go za klapę, a sam powrócił do luku na dziobie, gdzie nie znalazł śladu niczyich odwiedzin podczas swojej nieobecności. Aby ukryć dziurę w przepierzeniu, wbił swój nóż ponad nią i zawiesił na nim grubą marynarską kurtkę, którą znalazł w łóżku. Po czym związał sobie z powrotem nogi i nałożył na ręce kajdany. Zaledwie się z tym uporał, gdy wszedł Dirk Peters. Kompletnie zalany, ale w dobrym humorze, niosąc swemu przyjacielowi żywność na cały dzień. Składała się z tuzina ogromnych pieczonych kartofli i dzbanka wody. Usiadł na jakiejś skrzynce obok koi i zaczął otwarcie mówić, co myśli o poruczniku i o wszystkich wypadkach, jakie zaszły na pokładzie. Jego zachowanie się było zupełnie nieobliczalne i groteskowe. Przez chwilę nawet August miał porządnego stracha. Wreszcie jednak Dirk zabrał się do odejścia, mrucząc przy tym obietnicę, że nazajutrz przyniesie więźniowi lepszy obiad. W ciągu dnia zeszło do niego dwóch harpunników w towarzystwie czarnego kucharza, wszyscy spici do ostatecznych granic. Podobnie jak Peters, wyłuszczyli mu przerywanym czkawką głosem wszystkie swoje projekty zupełnie otwarcie i bez żadnych zastrzeżeń. Zdaje się, że zdania były bardzo podzielone i tylko co do jednego punktu zgadzali się, mianowicie w sprawie napadu na płynący z wysp Zielonego Przylądka okręt, którego pojawienia spodziewano się lada chwila. O ile August mógł zmiarkować, przyczyną buntu była nie tylko chciwość, głównym powodem była osobista nienawiść porucznika do kapitana Barnarda. Teraz, jak się wydawało, banda rozbiła się na dwie partie. Na czele jednej stał porucznik, na czele drugiej kucharz. Jedna chciała zdobyć pierwszy napotkany statek i wyekwipować go na którejś z wysp zachodnich Indii na okręt piracki. Drugie jednak, silniejsze stronnictwo, do którego należał Dirk Peters, skłaniało się ku projektowi, by zachować dotychczasowy kurs na południowy Pacyfik, a gdy tam się znajdą, zająć się połowem wielorybów albo też inaczej postąpić, zależnie od tego, jak się ułożą okoliczności. Opowiadanie Petersa, który już poprzednio często odwiedzał te strony, miało wielki wpływ na buntowników. W ciągłych marzeniach o dobrobycie, zdobyczach wahali się, który z projektów zaakceptować. W przekonywający sposób przedstawił im Dirk świat pełen nieznanych nowości i rozkoszy, jakie znaleźć można na niezliczonych wyspach Pacyfiku. Mówił o zupełnym bezpieczeństwie i swobodzie, jakiej by tam używali, ale najwięcej zachęcał szczególnie pięknym i łagodnym klimatem, obfitością dobrego jedzenia i urodą tamtejszych kobiet. Dotychczas nic jeszcze nie postanowiono, ale barwne opowiadania Metysa silnie działały na wyobraźnię majtków i było bardzo prawdopodobne, że jego projekt zostanie przyjęty.
Po godzinie 3 goście odeszli i przez resztę dnia nikt już nie wchodził do luku. August leżał w zupełnym spokoju aż do nadejścia nocy. Wtedy uwolnił się z kajdan i powroza i przygotował do nowej wyprawy. W jednej z koi znalazł flaszkę i napełnił ją wodą z dzbanka pozostawionego mu przez Petersa, po czym napchał sobie do kieszeni zimnych kartofli. Ku wielkiej radości znalazł latarnię i kawałek świecy, którą mógł w każdej chwili zapalić, gdyż miał przy sobie pudełko fosforowych zapałek. Gdy noc zapadła, wyśliznął się przez otwór, ułożywszy poprzednio koce w ten sposób, aby naśladowały kształt leżącego człowieka. Gdy przelazł, zawiesił kurtkę na powrót, po czym zasłonił otwór deską, którą był wyciął. Był teraz pod dolnym pokładem i odbył tę samą drogę, co przedtem, aż do ładowni, przeciskając się między baryłkami. Doszedłszy tam, zaświecił świecą i przy jej mdłym świetle poszedł dalej, z największą trudnością znajdując drogę wśród ładunku okrętowego. Już po kilku minutach przeraził go okrutny zaduch, jaki panował na spodzie, i wydało mu się niemożliwe, abym mógł jeszcze żyć w tej zatrutej atmosferze. Zawołał mnie kilka razy po imieniu, a gdy mu nie odpowiedziałem, utwierdził się w swym przypuszczeniu. Bryg kołysał się gwałtownie i fale waliły o jego boki z takim łoskotem, że byłoby bezcelowe nasłuchiwać odgłosów ewentualnego chrapania czy oddychania. Podniósł zatem latarnię, jak tylko mógł najwyżej, abym dostrzegł światło i zrozumiał, jeżeli jeszcze żyję, że pomoc nadchodzi. Gdy jednak nie dawałem żadnego znaku życia, był już zupełnie pewny, że nie żyję i zawahał się, co robić. Postanowił wreszcie, jeżeli to będzie możliwe, utorować sobie drogę do mojej paki i przekonać się naocznie, czy słuszne były jego obawy. Przez pewien czas posuwał się naprzód w godnym pożałowania przerażeniu, gdy nagle znalazł drogę tak zatarasowaną, że nie mógł postąpić dalej ani kroku. Wtedy, zmożony tylu przeciwnościami, rzucił się w rozpaczy na bezładną kupę rupieci i rozpłakał jak dziecko. W tej samej chwili usłyszał brzęk tłuczonej przeze mnie butelki. Wypadek ten, choć niepozorny, zadecydował o moim życiu. Dowiedziałem się jednak o tym dopiero znacznie później. Jakiś wstyd i wyrzut, że był tak słaby i niezdecydowany, nie pozwolił Augustowi wyznać mi od razu tego, co mi później wobec naszej ścisłej przyjaźni już bez obaw opowiedział. Widząc bowiem na swej drodze przeszkody, których zwalczyć nie był w stanie, postanowił wrócić do koi. Nim się go potępi, trzeba wziąć pod uwagę wszystkie okoliczności, jakie go skłoniły do powzięcia tego postanowienia.
Noc mijała szybko i gdyby nie wrócił do łóżka przed świtem, spostrzeżono by na pewno jego nieobecność. Świeca się dopalała. Było niezmiernie trudno wracać po omacku i w ciemnościach odnaleźć klapę łuku. Prócz tego wszystko przemawiało za tym, że już nie żyję, a w takim razie ja bym na jego dojściu do paki nic nie zyskał, a on naraziłby się zupełnie niepotrzebnie na wielkie niebezpieczeństwo. 11 dni i 11 nocy poprzestawałem na małej ilości wody, którą mi przyniósł August. I niewątpliwie nie oszczędzałem jej z początku, licząc na rychłe wyjście z kryjówki. Atmosfera ładowni musiała się wydać człowiekowi przybywającemu ze świeżego powietrza wprost zatrutą, o wiele gorszą niż wydawała się mnie, gdym obejmował mą kryjówkę w posiadanie. Było to bowiem po kilkumiesięcznym przewietrzeniu okrętowego pudła. Do tego wszystkiego trzeba jeszcze dodać przelew krwi i inne potworności, których mój przyjaciel był świadkiem, jego uwięzienie, niewygody, cudowne ocalenie od śmierci, niepewność i strach, w których jeszcze żył. Jednym słowem wszystkie okoliczności składające się na zupełną depresję moralną, a będziemy wtedy patrzyli na jego rzekomy upadek przyjaźni i wierności z uczuciem raczej smutku niż oburzenia. Choć dźwięk szkła słychać było całkiem wyraźnie, August nie był pewny, czy ten hałas pochodzi ode mnie. Ale sama wątpliwość już była dostatecznym bodźcem do czynu. Wylazł po ładunku aż prawie pod samą górę i wyczekawszy chwili ciszy, zawołał mnie jak tylko mógł najgłośniej, nie dbając już o to, czy go załoga usłyszy, czy nie. Wiemy już o tym, że ten niespodziewany wypadek wytrącił mnie tak dalece z równowagi, że nie byłem w stanie wydobyć głosu. Wówczas, przekonany, że brzęk nie pochodzi ode mnie i że jego obawy były zupełnie słuszne, zeszedł z ładunku i postanowił czym prędzej wracać. Przebył już znaczną część drogi, gdy odgłos padającego noża znowu go powstrzymał. Powrócił natychmiast i wlazłszy powtórnie na ładunek, znów poczekał, aż się uciszy i znowu zawołał mnie po imieniu. Wtedy odpowiedziałem. Przekonawszy się, że żyję, August, uniesiony radością, postanowił przezwyciężyć wszystkie trudności i niebezpieczeństwa i dojść do mnie za wszelką cenę. Błądził przez pewien czas między pakami, lecz znalazłszy wreszcie jakieś wolniejsze przejście, trafił w końcu do mojej paki zupełnie wyczerpany wypadkami. Tłumaczenie Marian Stemar. Muzyka Błażej Lindner i Jacek Brzezowski. Czytał Jacek Brzezowski.